Tobie, Królu wieków. Chwała Tobie, Królu wieków. Witaj, nasz Królu, posłuszny woli Ojca. Jak cichego baranka na zabicie zaprowadzono Cię na ukrzyżowanie. Chwała Tobie, Królu wieku. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. W czasie wieczerzy z uczniami Jezus wzruszył się do głębi i tak oświadczył: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeden z was mnie wyda. Spoglądali uczniowie jeden na drugiego, niepewni, o kim mówi. Jeden z jego uczniów, ten, którego Jezus miłował, spoczywał na jego piersi. Jemu to dał znak Szymon Piotr i rzekł do niego: Kto to jest? O kim mówi? Ten, oparłszy się zaraz na piersi Jezusa, rzekł do niego: Panie, któż to jest? Jezus odparł: To ten, dla którego umoczę kawałek chleba i podam mu. Umoczywszy więc kawałek chleba, wziął i podał Judaszowi, synowi Szymona Iskarioty. A po spożyciu kawałka chleba wstąpił w niego szatan. Jezus zaś rzekł do niego: Co masz uczynić, czyń prędzej. Nikt jednak z biesiadników nie rozumiał, dlaczego mu to powiedział, ponieważ Judasz miał pieczę nad trzosem, niektórzy sądzili, że Jezus powiedział do niego: zakup, czego nam potrzeba na święto, albo żeby dał coś ubogim. On więc po spożyciu kawałka chleba zaraz wyszedł, a była noc. Po jego wyjściu rzekł Jezus: Syn Człowieczy został teraz otoczony chwałą, a w nim Bóg został chwałą otoczony. Jeżeli Bóg został w nim otoczony chwałą, to i Bóg go otoczy chwałą w sobie samym i to zaraz go otoczy chwałą. Dzieci, jeszcze krótko jestem z wami. Będziecie mnie szukać, ale jak to Żydom powiedziałem, tak i teraz wam mówię, dokąd ja idę, wy pójść nie możecie.
Rzekł do niego Jezus, Szymon i Piotr: Panie, dokąd idziesz? Odpowiedział mu Jezus: dokąd ja idę, ty teraz za mną pójść nie możesz, ale później pójdziesz. Powiedział mu Piotr: Panie, dlaczego teraz nie mogę pójść za tobą? Życie moje oddam za ciebie. Odpowiedział Jezus: życie swoje oddasz za mnie? Zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, kogut nie zapieje, aż ty trzy razy się mnie wyprzesz. Oto słowo Pańskie. Każdy dzień w Wielkim Tygodniu przynosi nam kolejny etap opowieści o ostatnich godzinach rzymski- ziemskiego życia Pana Jezusa. I tak jak wczoraj czytaliśmy w Ewangelii o namaszczeniu Jezusa, jakby zapowiedzi Jego pogrzebu, dziś słyszymy kolejną zapowiedź. Zapowiedź dotyczącą dwóch uczniów Pana Jezusa, dwóch apostołów, Piotra i Judasza. I tak naprawdę ewangelista w konkretny sposób łączy te dwie postaci, Piotra i Judasza. To nie tylko jest ten moment zapowiedzi, bo dzisiaj jest zapowiedź zdrady Judaszowej, o której jutro usłyszymy, i zapowiedź zaparcia się Piotra, o którym usłyszymy podczas Triduum. A więc zapowiedź, która dotyczy tych dwóch apostołów. Wydawać by się mogło, że niewiele ich łączy, bo każdy z nas wie, że święty Piotr no to jest skała, opoka. Zdajemy sobie sprawę, że miał ten epizod z zaparciem się Pana Jezusa, ale jednak to na nim Chrystus będzie budował Kościół. No a Judasz, no myślę, że każdy też wie, że to jest ten apostoł, który, no historia raczej haniebna. I tak wydaje nam się, że Piotr to taka mimo wszystko jednak, mimo tego zaparcia i tego koguta, który tam zapieje, chwalebna, świetlana postać, a Judasz taka postać pełna ciemności, zła, no bo szatan w niego wstępuje. Więc wiadomo, że Piotr to pierwszy papież, a, szatan, a, a Judasz to zdrajca, opętany przez szatana. I tak zwykło się myśleć. Ale zobaczcie, że początki tych uczniów są podobne, jeśli nie nawet takie same, bo jednego i drugiego przecież powołuje do grona apostołów Pan Jezus.
Jeden i drugi z jakiegoś ideału, z jakiegoś marzenia, z jakiegoś naśladowania Chrystusa idzie za Nim i to nie jest pójście na dwa tygodnie, ale my dobrze wiemy, że ci uczniowie troszkę tego czasu z Panem Jezusem spędzili. Nie wiemy dokładnie, w którym momencie ich powołał, ale na pewno jest to dosyć długi czas. A więc i Piotr, i Judasz są z Chrystusem dzień i noc. Słuchają Jego słów, widzą Jego cuda, widzą, co się dzieje, a jednak jeden zostanie w przyszłości pierwszym papieżem, a drugi zapisze się w historii jako najbardziej haniebny i straszny zdrajca, o którym Pan Jezus mówi, że lepiej byłoby dla niego, gdyby się nie urodził. A więc jeden zasiądzie z kluczami gdzieś, wyobrażamy sobie, na obłokach niebieskich, a drugi będzie gdzieś w najniższych czeluściach piekła. Tak sobie to wyobrażamy. Jak to się stało, że ci uczniowie mają taki sam początek powołania przez Jezusa, są w tych samych miejscach, w tym samym czasie, z tym samym Panem Jezusem i jeden rzeczywiście idzie na obłoki niebieskie, a drugi do piekła. Przez swoje decyzje. Bo wiemy, że i jeden, i drugi tak naprawdę zaprze się Jezusa. Piotr wyprze się trzy razy, że go nie zna. I w momencie, kiedy ten kogut zapłacze, on sobie uświadomi swoją winę, swój grzech, swój błąd i zapłacze. Ale myślę, że jesteśmy świadomi, że i Judasz uświadomi sobie swój błąd, bo pójdzie do arcykapłanów i powie: oddajcie go, bo wydałem krew niewinną, i rzuci te trzydzieści srebrników. A więc uświadomienie sobie winy, grzechu jest u jednego i u drugiego. Piotr zapłakał, a Judasz oddał pieniądze. Więc co się stało takiego, że jeden tu, a drugi tam? Że jeden jednak został świętym, a drugi się potępił. Przynajmniej tak uważamy. Historia nam tak mówi. Co się stało w życiu tych mężczyzn, że jeden stał się świętym, a drugi najbardziej znanym zdrajcą? Otóż, kochani, tak naprawdę, jak mówię, jeden i drugi zaparł się Jezusa, jeden i drugi zgrzeszył, jeden i drugi sobie uświadomił swój grzech. Ale Piotr zapłakał Piotr przyjął dar miłosierdzia. Piotr żałował. Piotr uwierzył, że Jezus mu wybaczy. Piotr odpokutował to i będziemy to słyszeli w okresie paschalnym, kiedy Pan Jezus zada mu trzy razy pytanie, czy ty mnie kochasz, czy ty mnie miłujesz? I on powie, tak, Panie, ty wiesz wszystko. Ty wiesz, że cię kocham. I rzeczywiście swoim dalszym życiem ukaże, że jest gotów wszystko oddać dla Jezusa, łącznie ze własnym życiem. A więc po tym dokonanym zaparciu się Pana Jezusa, trzy razy nie znam Go, Piotr zapłacze i przyjmie Boże miłosierdzie. A Judasz, w którego, jak dzisiaj czytaliśmy, wstąpił szatan, nie przyjmie Bożego miłosierdzia. Szatan go tak omami, tak oplącze, tak wyssie z niego nadzieję, że mu wmówi, że już jest potępiony, mimo że, i o tym mówią wielcy święci, gdyby Judasz żałował, Pan by mu wybaczył, bo Boże miłosierdzie nie zna żadnych granic. Ale Judasz nie pozwolił sobie pomóc, po prostu poszedł i spętany przez szatana powiesił się, odebrał sobie życie. Więc kochani, w ten wielki wtorek, bardzo taki dramatyczny, on nam ukazuje, jak wiele zależy od naszych, twoich, moich decyzji. Miłosierdzie Boże jest nam wszystkim dane. Tak samo. Tak samo Bóg wszystkich chce pojednać ze sobą przez krew swojego Syna. Ale to nasza decyzja, czy my to miłosierdzie przyjmiemy, czy odrzucimy. Czy będziemy Piotrem, czy będziemy Judaszem. I chciałbym, żebyśmy sobie uświadomili dzisiaj, wchodząc w te najświętsze dni, że jeden i drugi z uczniów zgrzeszyli. Jednemu i drugiemu Pan by wybaczył. Ale różnica między jednym a drugim była taka, że Piotr przyjął wybaczenie, przyjął miłosierdzie. A Judasz, i tego do końca nie wiemy dlaczego, już tak głęboko się pogrążył w swój grzech i beznadzieję, swój brak nadziei, że szatan wmówił mu, być może to jest właśnie to, o czym Ewangelia nam mówi, że wstąpił w niego, czyli wmówił mu, że nie ma dla niego ratunku. A zatem prośmy Pana Jezusa i myślę, że to jest bardzo ważna prośba dla nas i dla naszych bliskich. Módlmy się również za tych, którzy tą nadzieję tracą, stracili.
aby pozwolili sobie pomóc przez Boże miłosierdzie. Bo każdy z nas może być Piotrem, ale i każdy z nas może być Judaszem. Wybór zawsze należy do nas, ponieważ jak wiemy, Bóg dał nam wolność i nigdy tej wolności nie łamie. Prośmy o to, aby to święte Triduum, aby te święte święta Zmartwychwstania Pańskiego dodały nam nadziei, bo i dla nas jest obietnica, że Bóg nie zostawi nas samymi, ale pojedna nas ze sobą przez krew swego Syna.